Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z FMA. Prowadzimy Everton, jeżeli ktoś nie pamięta. I słuchajcie, zostawcie łapę w górę, zostawcie suba, komentarz taktyczny. Przepraszam Was, ale jeszcze nie miałem czasu, żeby ogarnąć te kwestie modów, twarzy, prawdziwych nazw i tak dalej. Nagrywam ten odcinek troszeczkę spontanicznie, już się bałem, że mi się go nie uda nagrać. I z góry też uprzedzam, że nie wiem, w jaki dzień Was witam i o jakiej porze, ponieważ nie wiem, kiedy uda mi się ten odcinek zmontować, ale w każdym razie chciałem go nagrać, żeby coś jednak wypuścić z tej serii, się w miarę jakiejś regularności <clears throat> trzymać. Wybaczcie za moją chrypkę, trzeba wody sobie nalać. Krzywy leje wodę nie tylko na kanale Piłkarzyki, ale także tutaj. Słuchajcie, <clears throat> lecimy do sedna, nie ma co przedłużać. <clears throat> Ostatni mecz z Arsenalem przegraliśmy 1-2. Teraz dwa mecze nas czekają w lidze z Sheffield i Brighton. I uwaga, nie wiem, czy słuchaliście ostatniego odcinka, ale docelowo będziemy grali 3 mecze tylko wtedy, kiedy odcinek będzie, powiedzmy, że krótki. To czasami ciężko powiedzieć na podstawie samej surówki, którą nagrywam, ale ostatni odcinek 35-minutowy około był zdecydowanie za długi. Nie chcę takich długich odcinków wpuszczać, więc raczej będę się trzymał między 2 a 3 spotkania. Tak tylko uprzedzam. Zobaczymy, jak wyjdzie ten odcinek. Jeżeli będzie naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobrze, to może ten mecz z Burnley też wleci. A my co? Póki co szykujemy się do tego meczu z Sheffield teraz? Tak, z Sheffield. No w sumie to te dwa mecze teraz, które nas czekają, są w sumie obowiązkowe, jakby nie patrzeć, do wygrania. No i mamy mecz z Sheffield. Była przerwa reprezentacyjna, więc trochę do przesykania było, ale już jesteśmy gotowi. Dobina dałem do pierwszego składu, bo ostatnio nam brakowało opcji na tych skrzydłach, więc teraz już chłopak jest i pewnie na ławce się chłopak też znajdzie. Powinniśmy wygrać ten mecz, dopilnujcie tego, pokaż palcem. A poza tym oczywiście standardowa taka przy wzniesionej pięści motywacja. Gramy, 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 gramy. No nie ukrywam, że mecz z Sheffield akurat powinniśmy wygrać. Póki co statystyki są jak najbardziej na naszą korzyść. Oceny i postawa też satysfakcjonująca. Oglądamy. Makati, Ahmed Chodzić, Norwood, Ahmed Chodzić. To się skończy albo ich akcją, albo naszą kontrą, coś mi się wydaje. Ale Danjuma przerywa. Ale tutaj pograli panowie. Szybko grają w miarę.
Godfrey. Długo trwa ta akcja. <clears throat> Zobaczymy, co się z tego urodzi. Branthwaite. Ja muszę mu w ogóle dać chyba obrońcę grającego piłką, bo przecież on sobie dobrze z tym radzi. Ale na razie nie komplikujmy sobie tutaj za bardzo spraw. Garner. McNeil. Wypuszcza Beto. Beto obok bramki, ale ładna akcja, podobało mi się to. W ogóle to asystent nam zaproponował, żeby to Calvert-Lewin wyszedł w pierwszym składzie. Chłop, który się ledwo w ogóle wykurował. Pochwaliłem ich. Aha, oczywiście zareagowali źle. Spoko. Zobaczmy, co tutaj chłopaki wymyślą. Troszkę tam było za dużo miejsca na skrzydle, mam wrażenie. Pickford broni to uderzenie z dystansu. Było groźnie przez chwilę. <clears throat> Rony Lopez, albo Lopez, bo nie wiem, czy to jest Portugalczyk, czy też może Hiszpan, albo Brazylijczyk, albo jakiś inny speaker latynoski. <clears throat> Cały czas akcja Sheffield. Uuu. Kontra nasza. Tarkowski rusza z piłką do przodu, ależ ruszył. No i wypuść tam. Za bardzo do boku schodzi, nie ma nikogo z pomocą. Oj, przerwana kontra, szkoda. Cały czas Sheffield przy piłce. Śmierdzi mi to bramką teraz. Uuu, Brereton Diaz prawie, prawie. Mają rzut rożny. Zobaczmy. Okej, wybijamy. Oni cały czas przy piłce. Panowie, przerywamy i kontra. Okej, może teraz. O. Aha, w ogóle pisaliście, żebym się pobawił wysokością tej kamery telewizyjnej. Zaraz to zrobimy, jak tylko się wznowi jakaś akcja. Okej, zobaczmy. Wysokość kamery. O, to mi się bardziej podoba. To coś, co będzie zbliżone do 2D. Tyle. To już za blisko. No ale zobaczymy, jak to się będzie prezentowało. Chociaż, kurde, nie wiem, to mi się teraz nie podoba. Chyba jednak przesadziłem. Nie o to chodziło. O Jezu, ja chyba już teraz sam nie wiem, co ja chciałem zrobić. No łatwiej by było na 2D lecieć, no ale... Czy może reżyser? Nie, reżyser nie. Przewijanie w pionie za bramką, linia boczna. O! Linia boczna jest w porządku. Dobra, trochę lepiej to wygląda teraz. No, tak to zostawmy.
Lepiej się to prezentuje według mnie. Godfrey. Ale teraz zszedł do boku. Beto, Beto, Beto. I mamy 1-0. Dobrze. O to chodzi. Spalony tu jest sygnalizowany przez obrońców Sheffield. Oczywiście weryfikacja. Czy to naprawdę w tym FM 20 uznane? Całe szczęście. Ale dość często jest ta weryfikacja, mam wrażenie w ogóle. W ogóle tak patrzę na te statystyki, to Sheffield lepiej gra. No, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się. Tam, że nie jestem zadowolony z tego, co pokazali, bo stać ich na dużo, dużo więcej. No nie oszukujmy się. To jest Sheffield. Oni w tym sezonie byli na ostatnim miejscu w lidze i zagrażali jedynie Manchesterowi United. Niezłe rozegranie rzutu wolnego. Dobrze, na razie tutaj sobie radzimy. Wiecie co, Idrissa Gueye i Onana mi się nie podobają w tym środku pola. Zobaczymy, jak ta akcja się potoczy. No i właśnie w tym momencie <clears throat> Onana dostarczył argumentów, żeby go jednak zmienić. No wejdzie Doucouré na tę pozycję. Ojej, dobra. Front free, tak tu ujmę, nie wygląda źle. Andre Gomes wejdzie do tego. Ale zrobimy w ten sposób to tutaj i pomocnik długodystansowy na Garnera, a temu damy atak i wysunięty rozgrywający. <laughs> Zdenerwowałem ich tylko. No wspaniale. Oby teraz nie było bramki. Dobra, prawie to wyczyścili. No i właśnie. W sumie mogę nadal anulować te zmiany. Czekajcie. I jeszcze raz. Weryfikacja bramki. Nieuznany. Jest. Dobra, i dopiero teraz zrobimy jeszcze raz te same zmiany, tylko że dam inną rozmowę motywacyjną. A big brain, big brain, słuchajcie. Raz. Tutaj damy... Jezu, aż taki słaby jest ten André Gomes, że 2,5 gwiazdki ma maksimum? Wow. No nieźle. Już się nie dziwię, że jest sugerowany bardziej Garner na tej pozycji. No i Doucouré idzie tutaj. I czy ja kogoś jeszcze chcę zmienić w tym momencie? Ten McNeil mi się nie podoba.
Young czy Dubin? Dobra. A Danjuma widzę, że ma kontuzję. No nie, no tak nie może być. No to wejdzie i Dobbin, i Young. I mamy też tym samym troszeczkę mniej tych żółtych kartek. A, ten Doucouré i tak jest nadal zdenerwowany, ale to już nieważne. Gramy. Cały czas Sheffield przy piłce. Dobra, mamy kontrę. Beto, wypuść to gdzieś. Pozbądź się tej piłki. W sensie puść kogoś. Czy on naprawdę zdecydował się na strzał w takim momencie, gdzie mógł posłać w prostopadłą piłkę? Okej, niech będzie. Grbić przyjmuje tę piłkę. Ja tam kazałem chłopakom grać na stałe fragmenty. A w ogóle to dodam sobie to, co ostatnio usunąłem. Tak. Zobaczymy, jak to będzie teraz grało. To Sheffield cały czas jest takie kurde kąśliwe tutaj. Jest mecz u nas. Musimy to wygrać, panowie. Gomes. No czemu nie podawałeś tutaj? Dobbin. Gomes. Jest. To już jest bramka. 2-0 mamy. Chyba asystował w sumie nawet Gomes, co jest bardzo fajne. Tak, kontynuujemy te zmiany taktyczne. Ostrożnie. Wydaje mi się, że już tego meczu nie wypuścimy. Branthwaite. Czemu tu nikogo nie ma? Okej, ładnie to rozegrał. Ashley Young. Gomes. O Jezu, jak możesz tego nie trafić? Chłopie. Nie bez przesadyzmu, no. Dobra, zmieńmy kogoś, kto jest zmęczony. Mykolenko by się... Dobra, Mykolence damy odpocząć. W taki sposób, że pójdzie tam Hunt. C. Niech se chłop odpocznie, aczkolwiek też Beto by wypadało zmienić, ale już zmiany wszystkie zostały przez nas wykorzystane. Ej, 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 ale panowie, no z pressingiem na tego Makatiego, no. Tak nie robimy, tak nieładnie. No to teraz damy sobie już grę na czas, nie? Gra na czas i tym podobne kwestie przeklikane. Wybita jeszcze piłka. Może kontrę rozpocznie Tarkowski, bo jeszcze tam nie wleciała ta gra na czas. Kurde, możesz grać krótko, a grasz długą piłę, tracisz ją i prawie tracisz tym samym też bramkę. No tak się nie robi, słuchajcie, no.
Gramy już defensywkę. Young. Tarkov. No dokładnie, dziecko by to trafiło, jak określił komentator. No dobra, to już jest wygrana na 100%. Już się tu nic nie stanie, jeżeli chodzi o nasze pewne 3 punkty. No bałem się, że jeszcze Godfrey sprowokuje jakąś drugą żółtą kartkę, ale nie. Beto z hat-trickiem. Brawo. Brawo. Widzicie? Jakby mi dali Hojlunda, to też by strzelał. No i pięknie, koniec meczu. Wszyscy świetne oceny zebrali. To mi się podoba. Dobra robota. <clears throat> Odblokowane osiągnięcie hat-trickowe. No i słuchajcie, no bylibyśmy z 10 punktami, gdyby nie te ujemne punkty, nad City byśmy byli. Czy to nie jest waszym zdaniem dowalone? Czy cytując klasyk? Danjuma, a na 3 dni tylko wypada, to luz. I następny mecz już za chwilę gramy z Brighton. Uuu. Oj, mamy tutaj, słuchajcie, jakąś spinę, bo Ben Godfrey chce nowy kontrakt. Najpierw poprosimy, żeby agent rozwiązał problem. No to takim... O kurde, myślę, że jeszcze Younga poprosimy o rozwiązanie tego problemu, ale to w takim razie spróbujemy to na razie przemilczeć, a póki co lecimy dalej. O nie, Pickford kontuzjowany. Doucouré też. Doskonale. Na całe 3 miesiące Doucouré wypada, a Pickford na nawet 9 dni. Czyli z Evertonem chyba nam Jordan nie zagra. Słuchajcie, Doucouré odniósł kontuzję dzień temu mniej więcej, ale jak wieszczą media, my już się pogrążyliśmy w kryzysie. To będzie na miniaturce, coś mi się wydaje. Kurde, Pickford w sumie może grać. Nic nam nie stoi na przeszkodzie, żeby go nie wystawić, a nie ufam temu João Virgini, więc zrobimy dokładnie tak. Co prawda nie do końca wierzę w Harrisona jeszcze, więc na ten moment jeszcze wpuszczę Hunta na ławkę, ale poza tym bez większych zmian lecimy do meczu. Mitoma, Gross, Baleba, Garny pięknie to przerywa i mamy kontrę. Danjuma, Beto, Danjuma. Kurde, niepotrzebnie Danjuma to uważam podała od razu do Beto. Zamiast ruszyć z piłką, to Beto musiał ją w zasadzie cofnąć. No i teraz Gilmour <laughs> ma akcję. Wraca to do Godfreya. McNeil. O Jezu, a się nasi skrzydłowi na ten moment nie popisują wyborami oraz odpowiednimi przyjęciami piłki.
Ale znowu, słuchajcie, w dwie strony to idzie. Danjuma, może będzie coś ci nasi skrzydłowi nie do końca sobie radzą z wykańczaniem akcji, zauważyłem w tym sezonie. Obserwujemy dalej. Gross. Co to będzie? Dunk, Van Hecke, Tarkowski przyjmuje to. No chyba nie muszę mówić, co się stało, ale James Tarkowski się nie popisał panowaniem nad piłką. Ale nadal jest weryfikacja. Gol uznany czy nieuznany? Uznany. Nie wiem, co tam sprawdzali. Ale to nieważne. Ben Godfrey. Może jakoś odpowiemy. Wypadałoby. McNeil. No i teraz mamy bramę. Teraz Danjuma w końcu się odpłacił za tą niewykorzystaną szansę. Dobija strzał McNeila. Mykolenko, Onana. Branthwaite. Tarkowski. Branthwaite. Masz z kim grać, no podaj, Danjuma. Dobrze. Veltman. Branthwaite. Gana. Się Idrissa. No ale Brighton to przejmuje i będziemy mieli chyba kontrę. No chyba, że uda się to teraz przejąć blisko ich pola karnego. No i biegnie ten Estupinian. Dużo miejsca ma chłopak. Strasznie dużo do pokrycia mają nasi skrzydłowi, kiedy wracamy z AOS. João Pedro. Trafia. No, mecz w dwie strony idzie co chwilę. Może my odpowiemy też za moment. Ale trzeba będzie tutaj coś krzyknąć do tych bojów. Zachęcimy ich może, co? Podziałało. Fajnie. I to jest, co jest najlepsze, mamy wyższe XG niż oni. Ale niewiele, więc no, nie przejmujemy się tym zanadto. Zażądaj więcej dam. Bo panowie, co jak co, ale ta pierwsza połowa no nie była najgorsza. Zbierzcie się do kupy i zacznijcie grać, a nie. Ja tutaj nie będę wam lizał, nie powiem czego. Tylko was wezmę i chwycę za mordy. Pomimo tego, że nie zagraliście najgorzej, tylko byliście nieskuteczni. Godfrey. Garner. Aj, prosto w Steela. Szkoda. Ale mamy rzut rożny. Zobaczmy, jak to się skończy.
I ojej, już myślałem, że to wylądowało w bramce. Dobra akcja, szkoda, szkoda, że tego Tarkowski tam nie zmieścił. Jakieś zmiany będzie trzeba za chwilę przeprowadzić. Kurde, my tu dobrze gramy. Nie powinniśmy przegrywać. Pochwalę ich, pochwalę ich. Wyjątkowo ich pochwalę. Oczywiście się niektórzy wkurzyli, nieźle. Dobra, i teraz tak, patrzymy na oceny. Onana do zmiany. O kurde, chociaż w sumie nie. No dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Idrissa Gueye 6-4, to w sumie nie jest najgorsza. A nie, Onanę zmieniamy. Zmieniamy Onanę. Tu wchodzi Garner, który będzie pomocnikiem długodystansowym, a André Gomes wejdzie na wysuniętego rozgrywającego. Ostatnio miał dobre wejście z ławki, więc liczymy, że będzie podobnie i tym razem. Kurde, ci środkowi nasi obrońcy tacy się wydają dziwni. Dobra. Michael Keane za Tarkowskiego. Zmotywowany Keane to najważniejsze i może to akurat coś przyniesie. Zagramy też bardziej ofensywnie. Oczywiście się niewiele dzieje w tej drugiej połowie. Mamy wyższe XG zdecydowanie. Dobra, kolejne zmiany, słuchajcie, nic się tu nie dzieje. <laughs> Kogo by tu zmienić? Dwight McNeil. Środkowy pomocnik by się przydał. Nie mamy oczywiście zbyt wielu. Pozdro dla mnie za to, że nie kupiłem tego, że nie wypożyczyłem. Jak mu było? Ten Włoch. Pobegi, no. Dobra. Wiecie co? Ryzykujemy w ten sposób, że dorzucamy drugiego napastnika w postaci Calverta-Lewina za Garnera czy za Geja? Za Idrissę, bo Garner jest w miarę zmotywowany. Ale muszę ci tu teraz dać taką instrukcję. No i wejdzie też Young. Tylko teraz pytanie, za kogo? Chyba jednak za McNeila. Okej. Okej. No i zobaczymy, jak to się będzie tutaj prezentowało teraz. Kurde, no nie lubię takich meczów, jak się nic nie dzieje.
Dobra, polecenia, słuchajcie, dużo szerzej. Szybkie centry, strzały z każdej pozycji, szukaj stałych no albo tak, rajdy. Więcej swobody. Więcej, okej. Bardzo ofensywnie zagrajmy. No nic się nie dzieje, nie? Słuchajcie, praktycznie żadnej akcji w drugiej połowie nie było i przegrywamy ten mecz. Pomimo tego, że zagraliśmy lepiej. Ale nie cierpię tego. No to nie będę się powtarzał, ale sytuacja bardzo podobna do tego, co było, to samo, co było w meczu z Arsenalem. Powinniśmy wygrać. Znaczy nie powinniśmy wygrać, tylko po prostu nic się nie działo. O to mi chodzi, nie? Słuchajcie, to na dzisiaj wszystko w tym odcinku. Ja zrobię taki myk, że wyłączam nagrywanie tego odcinka i włączam od razu nagrywanie kolejnego odcinka, w którym będą kolejne dwa mecze. Mamy deal i jutro ten odcinek powinien wlecieć. Mam nadzieję, że jutro. Ale wolę nie obiecywać. Zostawcie łapkę w górę. Widzimy się następnym razem. Siema!